Witam, witam, z tej strony Ejday z drużyny Muminków. Jak możecie się domyślać, po tytule jest to taki let's play z Mrucznika Roleplay Samp, tak, San Andreas Multiplayer. To jest taka gra, to jest taki jakby modyfikacja, co umożliwia grę multiplayer, bla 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 w Sampa. Wybierzemy sobie skina. Ten będzie taki najbardziej się wtapiał w tłum. No i zobaczymy tutaj, jaki to jest poziom roleplay. Nie ma taksówkarzy. Weź na piechotę. Na serwerze jest 227 osób, a nie ma taksówkarzy. Nie zarobisz na tym serwerze kasy powyżej 100 tysięcy, jeśli nie będziesz w jakiejś rodzinie. Bo tutaj na przykład motor NRG kosztuje 8 milionów dolarów, więc troszeczkę słabo, jak prawnik na poziomie pierwszym zarabia 5000 na godzinę. O, jest już. Od razu powiem, że nazywam się Marian Grzybek. To konto stworzone zostało specjalnie dla tego filmu. Trzeba czekać. Naprawdę już wolę te takie mniejsze, o, te takie mniejsze serwery roleplay, na których jest po 20, po 30 osób. Może tam po 50, ale które są bardziej ogarnięte od tego. Bo tutaj tak, jak napiszę na przykład na kogoś report dla DM, czyli deathmatch, że strzela bez powodu do mnie. Na przykład tak kiedyś sobie wszedłem na komisariat i taki jeden gość wyjął pistolet z tłumikiem, patrząc na to, że już prawie w ogóle nie mam HP. I strzelił do mnie i zginąłem. Pisałem potem raport do administracji, a oni nawet go nie przeczytali.
Przyciszę sobie. Taksówka jest tutaj bardzo droga. Zeżre mi tam 1000, może nawet 2000 dolarów. Ludzie w takich organizacjach zarabiają, mogą zarobić tak z 1 kk, czyli 1 milion na dzień spokojnie. Zrobią tam 5 porwań, 10 napadów. Ale bardzo mało jest frakcji, znaczy mało, no jest ich tam jest ich 15. Zbyt dużo jak na 200 osób to nie ma. No i tak można się bawić, no można tutaj wyskoczyć z rozpędzonej taksówki. Ten samochód zaparkował na środku ulicy. Włączyłem sobie głośniki. W następnym odcinku tego let's playa pokażę wam, po ile są tutaj auta. No i bardzo, bardzo tu są. O, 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 o. Nie, nie, załapię, nie. O, biją się w celi. Policjant ma to w dupie. <laughs> Dla zabawy. Proszę bardzo. Ha, hi, ha, hi, huej, ha, ha, ha. Hi, ha, hi. <laughs> Ucieknę stąd. Ta glina nic nie zrobi. <laughs> Pogonimy się. Nie no, już lecę.
No i widzicie, jak to tutaj jest. No. Marian Grzybek. Bardzo mądra policja. Policja chyba raczej, jak jest jedno przestępstwo, jak człowiek zabił człowieka. Zaraz wracam. To ja już jestem. Tak. I tutaj tak. Kup samochód. Samochody sportowe, osobowe, luksusowe. No to na początku sportowe. No a jakie tutaj są ceny, to wszyscy widzą. <laughs> Osobowe. Drogie. No ale nie aż tak jak tamte. Terenowe. Terenowe nie są wcale takie drogie, tylko Hummer 7 milionów. W ogóle nie ma takiego chyba pojazdu w GTA San Andreas. Dobra. Na każdą kieszeń, no zaczynają się tak od 17 tysięcy. Turbowózek. 7. O. To jest chyba jakaś kosiarka, nie wiem. Motory, o motory. No i tutaj mamy. A sorry, pomyliłem się, NLG teraz kosztuje 11,5 miliona. Ale motorek droższy od niejednego samochodu. Sprawdzę, ile jeszcze Rolls Royce kosztuje. Luksusowe chyba są. Stafford 1,5 miliona. Taniej niż motor. I tutaj są takie po prostu rzeczy. Ja już się z wami żegnam. Jeśli podoba się Let's Play, to piszcie w komentarzach. Jak się nie podoba, to nie piszcie. Na razie.